Każdy, kto głosował na Polskie Stronnictwo Ludowe czy na Polskę 2050, nie mógł mieć wątpliwości, że w sprawie aborcji są zwolennikami tak zwanego kompromisu, a później referendum.
Dzisiaj faktycznie w Platformie mają koledzy bardzo poważny problem. Wynika on z faktu pewnie no, gorszego niż wcześniej kierownictwa. Może nie powiem tego, dobra? No, przepadło. No będą zaraz dzwonić do mnie.
Postać, której nikomu nie muszę przedstawiać, czyli obecny premier Polski Donald Tusk. Część Polaków cieszy się z jego powrotu do polskiej sceny politycznej i liczą na wprowadzenie istotnych zmian, inni opłakują rządy Prawa i Sprawiedliwości z nadzieją, że to, co stworzyła partia, nie legnie doszczętnie wraz ze zmianą władzy. Społeczeństwo polskie dawno nie było tak spolaryzowane jak dziś. Może się wręcz zdawać, że wiele osób nie pamięta rządów premiera, który już kiedyś na tym stanowisku zasiadał. Dlatego właśnie w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kilku skandalom Donalda Tuska, o których nie powinniśmy zapomnieć. Przy okazji wpadnijcie zobaczyć jeden z naszych ostatnich filmików, w którym przedstawiamy kilka sytuacji, w których Szymon Hołownia swoimi ciętymi ripostami skutecznie ugasił oponenta. Link macie w opisie. Nie zapomnijcie też o zostawieniu łapki w górę i subka. I jak? Zostawiliście i jesteście gotowi do oglądania? No to zaczynajmy. Jakiś czas temu na stanowisko ministra sprawiedliwości oraz o ironio prokuratora generalnego powołany został Adam Bodnar. Jest to przede wszystkim ironiczne dlatego, że sam premier mówił o tym, że niedorzeczne i niedopuszczalne jest to, by oba te stanowiska obejmowała jedna osoba, tak jak robił to dotychczas Ziobro. Miał również niedawno miejsce pierwszy wywiad z premier, w którym wypowiadał się na ten temat. Posłuchajmy więc może, co miał do powiedzenia w tej sprawie. Może uzasadni nam w sensowny sposób, dlaczego podjął podobną decyzję.
Nie chcę mieć w swoim rządzie ministra sprawiedliwości, który będzie mnie pytał o opinię, co ma zrobić w kwestiach respektowania prawa, szanowania prawa, wykonywania wyroków sądowych, etc. Pan profesor Bodnar, ja mam do niego pełne zaufanie, ale to nie oznacza, że mając pełne zaufanie, mam też wyobrażenie, jak on ma postępować. Ja gwarantuję Państwu, że prokuratura, mimo że Ziobro zniszczył ten system, będzie ode mnie niezależna w swoich działaniach i w swoich opiniach.
No tak, przecież Bodnar nie jest członkiem Koalicji Obywatelskiej. Tak więc nie mógłby przecież działać tak, jak powie mu premier, prawda?
Pana działanie jest bezprawne. Nowy prokurator krajowy powołany przez pana, w jaki sposób został powołany? Jaką decyzją? Proszę bardzo o informację.
Został powołany mocą decyzji pana premiera Donalda Tuska.
Rozumiem.
Został powołany mocą decyzji pana premiera Donalda Tuska.
No cóż, chyba jednak by mógł. Nie spodziewaliście się, chyba że wraz ze zmianą władzy praktyki się zmienią, prawda? Patryk Jaki w dość konkretny i zgrabny sposób przedstawił nam to, w jaki sposób działa partia lub jak może wyglądać sytuacja w kraju, jeśli konstytucja i ustawy dalej nie będą respektowane.
Nasza uchwała czy ustawa? No bo skoro na przykład uchwała albo nasza wola polityczna, to znaczy, że ja w każdej chwili mogę zabrać kamerę. I analogicznie każdy każdemu może w tej chwili kraść. Co sobie tylko wymyśli. Komuś można ukraść samochód, kogoś można pobić, bo ustawy nie obowiązują w Polsce. A jak ktoś ma jakieś wątpliwości, to niech zadzwoni do Tuska, bo jego wola polityczna jest wyżej. Nikt w Polsce nie rozwalił państwa prawa w taki sposób, jak robi to Tusk i Bodnar.
Brzmi jak absurd, prawda? Nie jest on jednak chyba bardzo daleki prawdzie w świetle ostatnich wydarzeń. Jedną z obietnic na pierwsze 100 dni rządu miała być podwyżka kwoty wolnej od podatku z 30 tysięcy złotych do 60. Premier jednak nie wprowadzi zmiany w życie. Albo przynajmniej jeszcze nie wprowadzi, nie w ciągu pierwszych 100 dni rządu. Dlaczego? Zmiana ta nie zostanie wprowadzona z uwagi na różnicę zdań wewnątrz koalicji rządzącej. Tak przynajmniej świadczy premier. Podwyżka mogłaby wejść w życie najwcześniej od 1 stycznia 2025 roku, ponieważ podatek PIT jest rozliczany rocznie. Zmiana ta najbardziej przyniosłaby korzyści osobom zarabiającym między 7 a 15 tysięcy złotych brutto miesięcznie. A jak już pewnie wiemy, w dogadzaniu tym zamożniejszym sferom społeczeństwa, albo przynajmniej tym żyjącym za więcej niż minimalna krajowa, czy na zasiłku zarówno poprzednia, jak i nowa władza nie są szczególnie zaangażowane. Podwyżka kwoty wolnej kosztowałaby budżet państwa około 38 miliardów złotych rocznie. Jakby nie dało się tego przewidzieć wcześniej. Tusk powołuje się jednak oczywiście na pewne niezgodności między partiami sprawującymi władzę, przez co takie zmiany nie można wprowadzić wcześniej. Nie jest to jedyny tego typu przypadek. Jedną z obiecanych zmian w kraju miało być zalegalizowanie aborcji do 12 tygodnia ciąży. Był to pomysł koalicji, który miała wdrożyć w życie, a nawet o którym politycy mówili, jakoby była to zmiana gwarantowana.
Jeśli chodzi o prawo do legalnej aborcji do 12 tygodnia, żeby już znalazł się jakby w Sejmie komplet dokumentów, Koalicja Obywatelska złoży także swój projekt, ten, który daje prawo do bezpiecznej aborcji do 12 tygodnia. Z pewnymi, wiadomo, tam warunkami, ale generalnie chodzi o legalną i bezpieczną aborcję do 12 tygodnia.
Nie okazała się jednak to taka znowu pewna zmiana. Dlaczego? Otóż partie koalicyjne nie zgadzają się na jej wdrożenie bez referendum. Nie jest to oczywiście nowa wiadomość. Hołownia od bardzo dawna, bodajże jeszcze za czasów wyborów prezydenckich, w których brał udział, opowiadał się za tym, że jest to decyzja, która powinna zostać podjęta przez obywateli i za którą sami powinni się opowiedzieć.
Ukrywali, że mają inny pogląd w tej sprawie i dostali te swoje 15% głosu.
Każdy, kto głosował na Polskie Stronnictwo Ludowe czy na Polskę 2050, nie mógł mieć wątpliwości, że w sprawie aborcji są zwolennikami tak zwanego kompromisu, a później referendum. I nikt nie miał wątpliwości, że w przypadku Koalicji Obywatelskiej projektem jest legalna i bezpieczna aborcja do 12 tygodnia.
Można to pewnie wytłumaczyć, cytując powyższą wypowiedź premiera. Ma to przecież bardzo dużo sensu. Partie nie są od siebie bezpośrednio uzależnione i mają swoich wyborców, którzy się opowiedzieli za tym, kto w Sejmie ich zdaniem ma zasiąść. Tylko że chyba nie jest nową informacją fakt, że są oni w koalicji. Skoro dzielą się postulatami publicznie, to z jakiego powodu podejmują podobne działania oddzielnie? Przecież obecny premier jeszcze przed wyborami zdawał sobie sprawę z tego, że jeżeli pewne postulaty nie zostaną przedstawione na przysłowiowym złotym środku, to nie wejdą w życie. Tusk przedstawia nam się jako ten, który spowoduje, że sądy będą w końcu niezależne. Nie będzie tam żadnych jego koalicjantów czy zwolenników, tylko niezależne jednostki, które będą skutecznie i obiektywnie odpowiedzieć za przestrzeganie w kraju prawa, jak i egzekwowanie jego nieprzestrzegania. O nowym ministrze sprawiedliwości już wspominaliśmy. Może więc teraz przyjrzymy się nowym ławnikom Sądu Najwyższego? Poznajmy Przemysława Wiszniewskiego, który wielokrotnie publikował, delikatnie mówiąc, kontrowersyjne treści sprzeciwiające się poprzedniej władzy. Taka obiektywna osoba. Maciej Stańczyk na portalu X przedstawił takich przykładów aż 17. Kolejny to chociażby Stanisław Adamski, który co najmniej nie ukrywał swojego braku sympatii względem partii czy poparcia na rzecz jej bojkotu. Podobnych przypadków jest, jak już mówiłam, wiele więcej. Może właśnie dlatego sądy w Polsce wydają dzisiaj dwa zupełnie różne wyroki w sprawie Kamińskiego i Wąsika. O tym, że w Platformie Obywatelskiej, tam wewnątrz, sprawy między politykami nie mają się najlepiej, mówiliśmy już wielokrotnie. Chociażby jak spojrzymy na sprawę byłego prezydenta Gdańska, Pawła Adamowicza, można zauważyć pewną zależność. Wypowiadał on się na temat tego, że Platforma niszczy sama siebie od środka. Kluczowi przywódcy Platformy zbyt wolno uczą się tego, że członków partii nie powinno się zostawiać na lodzie. To różni PO od PiS, że Kaczyński jest lojalny wobec swoich działaczy bardzo długo. Mówił w wywiadzie dla Magdaleny Rigamonti. Nie jest to oczywiście jedyny przykład tego, że przedstawiciele partii muszą pilnować się pewnego scenariusza, ze strachu przed konsekwencjami, które mogą nieść ich słowa, gdyby były niezgodne z pewną narracją, nawet jeżeli nie reprezentują oni właśnie tej partii, bądź jeśli słowa te byłyby nadmiernie szczere.
Dzisiaj faktycznie w Platformie mają koledzy bardzo poważny problem. Wynika on z faktu pewnie. Dzisiaj faktycznie w Platformie mają koledzy bardzo poważny problem. Wynika on z faktu pewnie no, gorszego niż wcześniej kierownictwa. Może nie powiem tego, dobra?
No już pan powiedział.
No przepadło. No będą zaraz dzwonić do mnie.
To się wszystko nagrywa, panie marszałku.
No dobra.
Nie wiem, czy pan tak myślał.
To będę w szkiełku.
Ale czemu mieliby dzwonić właśnie? Bo może to, o czym pan teraz powiedział, jest tak naprawdę odpowiedzią na te pytania, że nie można krytykować, bo od razu jest telefon. Tak? Tak to działa?
Pani jeszcze raz mnie zapyta, bo się zamyśliłem.
No właśnie pytam.
Niektórzy mają swoje spekulacje co do tego, jak prezentuje się Donald Tusk w porównaniu z innymi politykami, szczególnie takimi, którzy cieszą się mieszaną reputacją. Ale wiecie, można by pewnie w tym miejscu przyrównać z nimi wielu innych polityków, gdyby kadr akurat pasował, więc potraktujmy to jak taki luźny żart na zakończenie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!